Witajcie w następnej Ale Degustacji, tym razem e, piwo z Tesco. Ashfield British Lager, cztery przecinek osiem procent alkoholu, produkowany przez Tennent's and Caledonian Group. E, jak tu piszą, e, uwarzony przez C and C Group e, w browarze Wellpark w Glasgow. Ashfield Lager zawiera jęczmień, słód jęczmienny i pszenicę. I tyle wiemy na ten temat. Ładna puszeczka. Wydaje mi się, że marka Ashfield ma zastąpić własną markę Tesco. Ponieważ zauważyłem, że jest na przykład Ashfield Bitter po funcie za czteropak, tak jak było Tesco Value Bitter, też funt za, za czteropak, dwa procent alkoholu. Także myślę, że idzie to w tą stronę, ponieważ te inne marki Value czy, czy, czy Everyday zostały zastąpione przez jakieś nowe, e, wymyślone marki. E, I wydaje mi się, że to samo idzie e, w stronę piwa. Ciągle widzę na półkach Tesco Premium Lager w takiej szarej e, puszce. Też ma cztery i osiem procent. Tylko że nie piszę już, kto go wyprodukował. Jest nieco droższy. Czteropak tego piwa e, jest poniżej trzech funtów. Także może być, prawda? E, a to piwo teskowe jest powyżej trzech funtów. Także nie wiem, czy po prostu jeszcze jest, po prostu go sprzedają, e, czy to jest nieco coś innego. Ale wydaje mi się, że to właśnie zastępuje te e, teskowe brandy. No jak widać, e, jest to piwo jasne, słomkowe, klarowne, piana. E, ładna się utworzyła na początku, nawet były małe pęcherzyki, ale bardzo szybko zaczęły się tworzyć średnie, a później duże i piana zaczęła bardzo szybko opadać. Chociaż został jakiś lacing po tym. A, aromat. E, aromat jest raczej taki wątły, trochę słodowości, jakieś cytrynowe akcenty. No i chyba tyle. Nic takiego ciekawego, nie ma jakichś mm, a, akcentów stricte chmielowych tutaj. Trochę słodowości tylko. No dobra, no to spróbujmy, no. Cóż, zdecydowanie nie jest to piwo pełne. Raczej ciało jest średnie. Troszkę słodowości, ale raczej wytrawne. No tu jakieś słodyczy. Goryczka się pojawia. I ona jest taka lekko zioł, ziołowo-metaliczna. E, no to jeszcze nie jest najgorzej. Metaliczne akcenty mogą być z chmielu. Zaraz zobaczymy, czy to rzeczywiście jest z chmielu. Tak, nie ma żadnych problemów z żelazem, czyli te metaliczne akcenty pochodzą z chmielu. No, no dobrze, no. Widocznie użyli jakichś niemieckich albo, albo e, żateckiego na przykład. Może być. E, dobrze, że jest widoczna ta goryczka. Może dlatego, że nie ma takiej fajnej kontry słodowej. Lekkie akcenty cytrynowe, także jakaś pijalność jest. Nasycenie też średnie. No jakby się to schłodziło naprawdę porządnie, e, no to byłoby dobre piwo na gorące dni. E, ale tak naprawdę nic ciekawego. Chociaż tyle, że nie ma wad. No to, no to już jest dobrze. E, cena jest odpowiednia <laughs> do tego piwa, szczerze mówiąc. E, nie mówię, że jest najgorsze, bo piłem gorsze piwa, ale no cóż. E, może powiem, powiem tak, że za tą cenę na grilla się nadaje. Ładnie schłodzone, da radę.
Ale żeby się tym delektować, to już nie. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o przycisku notyfikacji w kształcie dzwoneczka, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie. Cheers!